Hej, witam wszystkich. Dzisiaj przyjrzymy się kolejnym naszym południowym sąsiadom, Czechom. Zobaczymy, cóż ten kraj ma do zaoferowania dla turysty. W filmie ujrzymy tylko 10 wybranych atrakcji. Wiem, że to tylko część miejsc, które oferuje to państwo i być może w waszej ocenie zabrakło tutaj jakiegoś szczególnego punktu na mapie tej podróży. Dlatego zachęcam do komentowania. Piszcie, jakie są wasze ulubione miejsca w Czechach. Rozsiądźcie się wygodnie i zaczynamy. Przed nami, moi drodzy, piękne i tajemnicze Czechy. Republika Czeska to państwo śródlądowe w Europie Środkowej. Graniczy z Polską, Niemcami, Austrią i Słowacją. Stolicą i największym miastem Czech jest Praga. Liczba mieszkańców tego kraju to 10,5 miliona. Czechy należą do Unii Europejskiej i są w strefie Schengen, a ich walutą jest korona czeska. Miejsce pierwsze. Praga. Stolica Czech i największe miasto, a także jedna z najpiękniejszych europejskich stolic, położona nad rzeką Wełtawą. Dzisiejsza Praga powstała w 1784 roku z połączenia pięciu wcześniej samodzielnych, ale powiązanych ze sobą miejsc, których początki sięgają średniowiecza, czyli Starego Miasta, Nowego Miasta, Józefowa, Małej Strany i Hradczan, siedziby władców czeskich. Od 1992 roku zabytkowe centrum miasta znajduje się na liście Światowego Dziedzictwa UNESCO. Ze względu na bogactwo atrakcji należy do najchętniej odwiedzanych miast Europy. W przyszłości stworzę specjalny film poświęcony samodzielnemu zwiedzaniu miasta, dlatego serdecznie proszę o zasubskrybowanie kanału.
Miejsce drugie. Zamek Karlštejn. To gotycka XIV-wieczna budowla. Największą atrakcją turystyczną i najcenniejszą częścią zamku jest kaplica Świętego Krzyża z przepięknym i bogatym wystrojem wnętrza. Karlštejn to doskonała propozycja jednodniowej wycieczki z Pragi, ponieważ odległość ze stolicy Czech do zamku to raptem 30 km. Miejsce trzecie. Kutna Hora. Miejscowość, która od XIII wieku związana była z wydobyciem srebra, a XIV wiek przyniósł dalszy rozwój miasta. Założono mennicę królewską Włoski Dwór, w której zatrudniono florenckich rzemieślników. W 1995 roku Stare Miasto z kościołem Świętej Barbary i kościół podklasztorny zostały wpisane na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Miejsce czwarte. Skalne miasta. Znajdują się, to bardziej popularne w miejscowości Adrspach, drugie tuż obok w Teplicach. Miejscowości te położone są blisko polskiej granicy i są bardzo popularne wśród naszych rodaków. Skalne miasta to fantastyczny kamienny labirynt wyrzeźbiony przez naturę. Niesamowite formacje skalne, monumentalne ściany, wodospady i szmaragdowe jeziorko.
Miejsce piąte. Czeski Krumlov. To jedno z najpiękniejszych miasteczek nie tylko w Czechach, ale i w całej Europie. Miasto leżące nad brzegami wijącej się w tym miejscu Wełtawy powstało wokół XIII-wiecznego zamku. W 1992 roku zabytkowe centrum miasta zostało wpisane na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Miejsce szóste. Pałac w Lednicach. To neogotycka konstrukcja przy granicy z Austrią, kilkadziesiąt kilometrów od Brna. I jest on jednym z najważniejszych zabytków kompleksu lednicko-waltickiego. Parę kilometrów dalej mamy kolejny, tym razem barokowy pałac w Walticach. Oba pałace łączy 6-kilometrowa aleja kasztanowa. Jest to tak naprawdę rozległy park z porozrzucanymi na jego terenie romantycznymi budowlami. Jeżeli macie trochę więcej czasu, zachęcam do eksploracji całego kompleksu lednicko-waltickiego. Miejsce siódme. Czeska Szwajcaria. To region położony na granicy Czech i Niemiec, a swoją nazwę odnosi się do saksońskiej Szwajcarii, Parku Narodowego po niemieckiej stronie granicy. Miejsce to wyróżnia się górzystym terenem, w którym dominują wapienne skały, a także rozległe lasy, liczne wodospady i malownicze doliny. Czeska Szwajcaria słynie z pięknych krajobrazów, skalnych miasteczek i wąwozów, które zachwycają swoim klimatem i pięknem natury.
Miejsce ósme. Czeskie Budziejowice. Miasto znajduje się w południowych Czechach u zbiegu rzek Wełtawy i Malsze. Największą atrakcją turystyczną jest Stare Miasto z zachowanym średniowiecznym układem urbanistycznym oraz zabudową reprezentującą wszystkie style architektoniczne od XII do XIX wieku. Jego centrum stanowi rynek Przemysława Ottokara II z fontanną Samsona pośrodku i ratuszem. Miejsce dziewiąte. Czeski Raj. To kolejny region słynący ze skalnych miast, ale również z pamiątek historycznych, takich jak pałace i zamki. Jest to najstarszy obszar chronionego krajobrazu w Czechach, utworzony w 1955 roku. To obszar niezwykle cenny geologicznie, przyrodniczo, kulturowo i historycznie. Również stosunkowo niewielka odległość od Pragi sprawia, że region jest bardzo popularny wśród turystów. Znajdują się tutaj liczne szlaki turystyczne, piesze i rowerowe, wieże oraz punkty widokowe. Miejsce dziesiąte. Brno. Drugie co do wielkości pod względem liczby mieszkańców miasto w Czechach. Położone na południowym wschodzie kraju, na Morawach. Brno to mieszanka wielu stylów architektury. Odnajdziemy tu wiele ciekawych i pięknych miejsc. A że miasto nie jest zbyt popularne wśród turystów, unikniemy tłumów i zawyżonych cen. Do najciekawszych miejsc w mieście należy podziemny labirynt piwnic, w którym znajduje się drugie co do wielkości osaarium w Europie, czyli pomieszczenia do przechowywania kości zmarłych. Mamy również dwa zamki, katedrę na wzgórzu Petrow czy Park Różański, który jest najstarszym publicznym parkiem w kraju, oraz ogrody Denisa.
Dzięki za obejrzenie filmu. Piszcie w komentarzach, jakie miejsca w Czechach najbardziej Wam się podobają i jakich atrakcji zabrakło w niniejszym tworze. Żegnam się z Wami i jednocześnie zapraszam na kolejny film. Do zobaczenia w kolejnym kraju. Hej!